Dame solo un momento, quiero sentir tu cuerpo, que ya no tengo tiempo. Tú y yo una noche de fuego. Te hablo francés like.
Siemaneczko widzowie, z tej strony Maćko_v2 i zapraszam was na kolejny, już ostatni odcineczek z tego sezonu, z odcinka Praca w Delegacji. Jak widzicie, mamy już listopad, działamy już z łąkami, tak jak wam mówiłem, że na tym odcineczku będziemy robić balo kiszonki z łąek, wszystkich łąk. Kierownik już tam pojechał, działa. Dał mi właśnie znak, że mogę przyjeżdżać, bo wiecie, musiał obkosić, żebyśmy się tam nie jeździli na kupie, to już musiał obkosić, coś zacząć. No i lecimy do niego. Robimy balo kiszonki. No i kochani, ja zjeżdżam do domu na święta, tak jak było mówione. A wracamy, już wiadomo jest to, że wracam i nie wracam sam, bo wracam z kolegą, tak jak wam mówiłem. Znaleźli pracownika, który jest z Polski i przyjeżdża ze mną, no tak myślę, koniec stycznia przyjedziemy, ale chyba pierwsze co będziemy nagrywać to będzie gdzieś okolice chyba marca, jak się zacznie coś praca na polu, będziemy się szykować, wiecie jak to tam sprawdzać wszystko, przy krowach będziemy działać. Może jakiś obornik będziemy wozić na pola, czy coś wywozić, nie wiem, zobaczymy. I będziemy się widzieć pewnie dopiero na jakichś tam nawozach, uprawką pod kukurydzę. Siewnik do kukurydzy, z tego co wiem, ma przyjechać, także jak my pewnie wrócimy z świąt, to myślę, że już siewnik do kukurydzy i sieczkarnia mają być. Nie wiem, czy sieczkarnia będzie nowa, czy oni po prostu ją gdzieś mają, ale wiecie, gdzieś, kurde, ej, zamknął mi kierownik browna, patrzcie, widzieliście go? A, pewnie musiał wykosić, dlatego pozamykał. I będziemy działać. Zobaczymy, jak to wyjdzie, co to kupią, co to będzie. Czekajcie, załączamy ją. Załączamy ją. Czy my tutaj uda nam się wjechać w ten pokos? Uda mi się wjechać w ten pokos. Opuszczamy. I lecimy. 15 na godzinę. Zobaczymy, jak to będzie szło. Także presujemy, od razu owijamy. Taki mamy sprzęt. Wiecie, no też nie ma czasu i ludzi na to, żeby teraz to zgrabiać wszystko. Widzicie, że trawa już się robi jaka robi na zimę. Także trzeba szybko z tym działać, żeby po prostu nie... Oj, teraz bym przejechał. Aha, tu nam to samo wyrzuca, widzę. Tu nam to samo wyrzuca i samo se owija. No i dobra, to my lecimy dalej, bo teraz się jedna owija, a drugą już od razu presujemy. Także powiem wam, fajny sprzęcik. No, info co do tego chłopaka z Polski dostałem, że też jest zdecydowany. Tam przez biuro już wszystko mają ustalone, że jednak przyjeżdża. Czekajcie, wyrzuca się? Nie wyrzuca się. Zaraz się będzie wyrzucać nam. Że przyjeżdża, także ja przyjadę do Polski i będę gdzieś tam się z nim skontaktował. Będziemy w kontakcie. Wszystko mu tam już opowiem. Co i jak to tu wygląda.
Dobra, owija. No i będziemy działać wtedy. Gdzie ten kierownik jeździ? A, tam widzicie, na końcu jest. I będziemy se fajnie działać. Wiecie, jak tu będzie nas już wtedy więcej osób, to też będzie inaczej. I po prostu będą fajne akcje, bo pewnie gdzieś nas wyślą, wiecie, we dwóch, na dwa zestawy albo coś. Żeby do płotu nie wjechać? Nie, nie wjadę. Zobaczymy, pogadam z nim. Czy będzie też coś nagrywał? Wiecie, jak to potem... Może jest tak, że nie ma co robić, to się potem nagrywa odcinki, to może też będzie chciał. Jak coś, to wam na następnym odcinku moim dam znać, że nagrywa. Będziecie mogli sobie też przejść, pooglądać, bo pewnie będzie u niego z innej perspektywy nagrywane, jakby już z mojej innej. Także będzie ciekawie, będzie się działo. I co, działamy, działamy. Ostatni już tak naprawdę podrygi w pracy. No bo co, tu kończymy. Do końca listopada jeszcze jestem. Tam wiecie, jeszcze ogarniamy coś na gospodarstwie. Ja jadę do domu, oni sobie już tu będą działać dalej. Z tam krowami tak naprawdę, bo już nie mają co robić, bo to wszystko mamy ogarnięte. Już nie mamy co robić tak naprawdę. Wracamy i zaczynamy właśnie od nawozów, siewy kukurydzy i szykujemy się do żniw tak naprawdę. Zobaczymy, jak przejdziemy, co to za nowe nabytki co do siewnika, do kukurydzy i co to za sieczkarnia będzie. Też jestem ciekaw. Czy to jakaś nowsza, starsza? No zobaczymy. Nie powiedzieli mi, co to ma być, bo ja się nie tylko spytałem, czy to z sieczkarnią, a oni mi powiedzieli, że będzie. Także też nie wiem, czy oni mają i co. Wszystkiego się dowiemy w swoim czasie. Powiem wam, te płoty na tych łąkach to jest ciężka sprawa tutaj wyrabiać koło tych płotów. Potem zostają mijaki, ale to wszystko potem jak przyjdzie zgrabiarka, pozbiera, to będzie git. Kurde, tak ta presa robi tylko takie małe baloty. Myślałem, że trochę większe będzie robić. Ale jak na razie widzę... Kurde, przejechałem. Kurde, tu się trzeba pilnować. A czekajcie, a... No nie ma. Widocznie ona robi tylko jedne. I teraz powiem wam tak, jak kierownik skończy, jak będę go tu widział, dogadałem się z nim, że po prostu się zamienimy. Jak będę widział, że on już tam stoi przy wylocie i ma skoszone, to ja mu daję fędzika, on będzie dalej se tutaj presował, owijał. Powiedziałem mu, że jak ostatni odcinek, to że dałby mi trochę pojeździć klasikiem z kosiarkami. I ja pojadę na drugą łąkę, a on se tu będzie działał dalej. A my se pojedziemy tam i będziemy se tam działać. Także fajnie dogadany, zgodził się. Także bez problemu będzie ogarnięty odcineczek jak tralala. No i potem się już zobaczymy w nowym sezonie, w nowej odsłonie. Może coś tu nowego dojdzie. Zobaczymy. O kurde. Zobaczymy.
A balot tam jest. Kurde, balot za balotem. Zobaczymy, może jakieś pola dojdą. Coś tu kierownik mówił, że coś tam mają na oku. Chyba pod kukurydzę, żeby było więcej tej kukurydzy. Bo nam zostało tylko jedno te mniejsze pole. Ale teraz wiecie, jak wiedzą, że przyjeżdżamy we dwóch, więcej siły do roboty, to i więcej pola potrzebne, nie? Kurde, tutaj powiem wam ciasno. Na tych łąkach. Dobra, najwyżej co zostanie niespresowane, lepiej nie spresować, a coś rozwalić. Dlatego ominiemy tak trochę ten róg. Tu sobie wjedziemy już w pokos, żeby nie było problemu. O. No i widzicie, tak ta robotka wygląda. Ja wam powiem, mi się podoba. Jest fajnie. A jeszcze jak będzie, wiecie, chłopak z Polski jeszcze jeden, to już będzie w ogóle fajnie, bo sobie będzie i pogadać z kim. I wszystko, a tak? Człowiek sam. Jedynie to sobie zadzwoni do domu, pogada w domu z kimś. A tutaj nie ma za bardzo z kim. Języka człowiek nie zna, no to co? To się będzie wygłupiał, nie? Jak tutaj popatrz, sytuacja u kierownika. Kurde, tutaj nie, człowiek nie wie, kiedy się zatrzymywać. On jest tu. Idzie mu to ładnie, powiem wam szczerze. Już ma większe pół pola, widzę. Większe pół pola ma machnięte. O, jedzie. Wiecie? Dorwał klasika i jeździ. A z tego co widzę, to kierownik bardzo często tym dużym klasem jeździ. Może to, wiecie, może tak ma przypisany ten traktor tu? Do siebie. Czekajcie, dźwigniemy sobie presę. Musimy sobie to jakoś zawrócić. No tu też rachu ciachu i pokoszone. No to z kosiarkami jedzie szybciej jak ja. To wiecie. To tak naprawdę szybciej ogarnie. O, co wjedziemy. Dobra. Lecimy znowu. No teraz chyba pojedziemy raz przy razie, chociaż to nie, tam jeszcze musimy poprzeczniak zebrać, żeby po nim nie jeździć. Pryzma już jest otwarta. Już otworzyliśmy pryzmę. Tą, co żeśmy wozili na nią. Także już się z niej bierze, także wiecie, będzie zapas do następnej, no, do następnej kiszonki. To już będzie zapas narobiony, bo tu będzie, wiecie, trochę tych balotów, to myśmy objechali raz dookoła. Tak naprawdę, a już wam powiem, ile tego mamy. No też są małe te baloty, ale mamy tego 11, zobaczcie. Objechaliśmy dookoła 11 balotów. No nazbiera się tego troszkę. Tu też tej łąki jest bodajże 4,5, chyba 4,5 hektara, czy 4,20 jakoś. A jeszcze mamy jedną tutaj, gdzie pojedziemy ją kosić też koło domu. No i jeszcze jedną łąkę, pamiętacie, co jest tam nad morzem. Tam koło tej plaży, tylko tam już wam dzisiaj raczej nie nagram, bo ja nie wiem, czy my w ogóle dzisiaj ogarniemy te dwie łąki.
Bo już widzicie, 13 godzina. To nam się uda te dwie łąki ogarnąć, a co dopiero jeszcze tam jechać, także jeszcze pewnie może jutro pokończymy tam. No i tyle, i do domku. Poogarniać co poogarniać, do domku. I widzimy się w wiosnę już. W wiosnę będzie ciekawsza robota. Bo to wiecie, będzie i nawozy, i to, i tamto. Będzie się więcej działo. Ja to się już nie mogę doczekać, wam powiem tak najbardziej to kiszonki. Pewnie kierownik będzie na sieczkarni, znając życie, a my we dwóch na odwozie i będziemy gonić, żeby się wyrobić. Bo szef z nami aż tak to z nami nie pracuje w takich pracach. Także będziemy pewnie my we dwóch na odwozie, a on sobie będzie działał na sieczkarni. Kierownik, chyba że coś tam da pojeździć sieczkarnią, no nie wiem, zobaczymy. W tym roku kiszonka była robiona z łąk. Też nie wiem czemu tak dziwnie. Czy nie mieli pola, czy co? Bo teraz robiliśmy z łąki, jak pamiętacie. Ale też fajna akcja, zwozić samozbierającą przyczepą. Pewnie teraz będziemy też zwozić samozbierającą sieczkarni, odbierać. I co? I tymi dwoma może? Albo tą tandemką, nie wiem, zobaczymy. Albo tą dużą przyczepą. Nie wiem, co nam tam pozapinają. Jaki sprzęt. Traktorki fajne. Nie wiem, czy coś będzie dokupowane, czy co. Coś będzie wymieniane, bo widzicie, ten Fendt już trochę ma, ale ja myślę, że oni go nie zmienią, bo to wiecie, jak to stara technologia mechaniczna, to starsza, no. Bo tu mniej awaryjności. Tym nowsze, tym potem wiecie, jak to się zdarza. Także nie wiem, zobaczymy, czy coś nas tu będzie czekać, czy nie. Dobra, niech teraz nam ten belka tu wyskoczy, żeby nam nie przeszkadzała na właśnie. Żeby nam nie przeszkadzała w pokosie. Teraz się my tu zawrócimy, moi kochani. Spokojnie. No, jak już są dwa poprzeczniaki wykoszone i wyzbierane, to już to lepiej idzie, wam powiem. O, zobaczcie, pociąg jedzie. Jakiś towarowy, ale pusty. Chyba że coś w dużych wagonach miał. Czekajcie, jak ten kierownik? Kierownik ze dwa paski jeszcze przejedzie. Dwa, trzy paski i po robocie. Wtedy się zmienimy. Kierownik się tu będzie ogarniał dalej łąkę, a my se polecimy na tą drugą kosić. No szkoda, że nie zaczęliśmy tam od tamtej łąki. No szkoda, tam ta mniejsza jest. Tam nad morzem. No ale zaczęli od tej, no to jedziemy od tej. Potem kazali tamtą kosić i dopiero potem lecimy na tą trzecią. Ale to już dzisiaj wam nie dam rady tego nagrać, bo to już będzie noc pewnie.
Także dajcie znać w komentarzach, czy czekacie na drugi sezon. Jak to będzie wyglądało. We dwóch. We dwóch zawsze raźniej, nie? Zawsze lepiej. Jak samemu. I pokazać będzie z kim, no wiecie, na CB Radio będziemy sobie jeździć, będziemy sobie gadać, to też będzie inaczej jak teraz. Tylko słyszycie mnie. Tak naprawdę. No i powiem wam, schodzi się to, schodzi się to. Presowaniem. Tym bardziej, że małe te balotki, nie? To 3,5 tysiąca litrów to jest pikuś tak naprawdę. Mogłyby być większe, mogłyby być większe. Wiecie, też mógłbym wam potem nagrywać jeszcze zwożenie, nie zwożenie, ale nie wiem, jak to tu będzie wyglądać. To wiecie, nie będę tutaj aż tak kombinował. Bo też chcę jak najszybciej już uciekać na święta. Może w tym drugim sezonie, jak będziemy we dwóch, to wam więcej ponagrywamy. Bo to wiecie, jak to wtedy. Pojedziemy pewnie sami na pola. Bo wątpię, żeby teraz kierownik ze mną kosił, jakbym... No, kierownik ma ostatni pokos jakoś. Jakbyśmy tu byli w dwóch, to pewnie by tu nie było z nami kierownika, tylko by z nami był kolega i byśmy tak działali. Ale że jestem sam na razie, no to musi mi kierownik pomóc, żeby to ogarnąć, bo jak ja bym pokosił te łąki, zanim to popresował sam, to wiecie, co by było. Nie wiem, jak oni to zbierają, ale chyba to zbierają przyczepą normalną, tą platformą, co pewnie były przywiezione mausery, bo ja nie widziałem samo zbierają się przyczepy na okrągłe baloty, mają tylko na kostki. Także wydaje mi się, że będzie zbierane to normalnie. Ładowareczka. Kurde, musimy tu jakoś tam się obrócić. Przejedziemy tylko baloty, przejedziemy. Ładowareczka, pewnie jakiś chwytak do balotów. I tak się to zbiera. Kurde, znowu nam tu balot wyskoczył, został na tym, na pokosie, dobra. Mówię tak, żeby go nie rozerwać. Przejechać koło niego. Ładnie minięte. O, pyk. Teraz właśnie nie wiem, czy kierownik jak tu dojedzie, to już będzie zjeżdżał. Czy on jeszcze po prostu pojedzie jeden pokos, bo nie wiem, czy jechać dalej, czy już tutaj na niego czekać. Poczekajcie, zobaczymy, co on tam robi. A, kierownik jedzie. Dobra, to tak, wiecie, muszę szybko przeskoczyć. Ja mu powiedziałem, no, że już jakoś go tam nagram, no bo nie da rady tak, żebym wyszedł. Ale dobra, niech on sobie wyskoczy z traktora. My tu sobie przejdziemy, ponagrywamy jeszcze o zestawik. Zobaczcie, jaki ładny zestawik. O, kierownik poszedł, ja, good, good, dobra, dobra. Patrzcie, a nie poskładał nawet, nie poskładał, widzicie? Czekajcie, to my musimy teraz tak, tak.
Składa się nam tylna. Dobra. Podnosimy, składamy. Opór. Lecimy. No to jest sprzęt, no kierownik to ma tutaj luks robotę w takim sprzęcie. Dobrze się zgodził na to, żeby mi dać troszkę pojeździć. Się bałem, się nie zgodzi. Ale mówi, dobra, nie ma problemu. Ja mówię, może lubi też pojeździć se, wiecie. Presą, jak podziała trochę, nie? Trochę go wykorzystamy. A my teraz lecimy na drugą łąkę. Pokażę wam, jak to idzie te koszenie. I co? I czekajcie na drugi sezon. No tam też pewnie będzie trochę tych łąk. Znaczy no trochę tych sianokosów. Bo no popatrzcie, widzicie, już ta trawa taka się robi. Żółciutka, no ale to listopad, to wiecie, to na kiszonka jest git. Tak gadali, że git, to co? Ja tam się nie znam. Ja tylko pracuję. Polecimy się w tą stronę. Tu, o, gdzieś się to tak ładnie. Dobra, teraz tak, rozkładamy wszystko. A tu musimy dać tak, ok. Ale dajmy sobie dwa. Kurczę, tu. Dajmy sobie dwa. No co tu mamy grane? A, teraz. Nie jeden, tylko dwa. Dwa poprzeczniaki, kierownik jechał na 3, my sobie jedziemy na 2. I teraz tak, załączamy obydwie, opuszczamy obydwie. Tyk, jedna. Tyk, druga. I lecimy z tematem. Powiem wam, fajnie, że mają taki sprzęt, że kosi na pokos, bo to widzicie, dwie osoby i ogarnięte, nie? Dwie osoby pracują na polu i takie sianokosy idą raz, dwa, trzy, a jak jeszcze byśmy musieli to zgrabiać, no to zaś musielibyśmy skosić całą łąkę, potem by jechał jeden zgrabiać, dopiero presować, a tak wiecie, od razu kosimy, presujemy i tu robota idzie. Także sprzęt fajny, powiem wam, zadowolony jestem, że taki fajny sprzęcik nam się trafił, nie pracowałem nigdy na takim sprzęcie, także mamy okazję się pobawić na fajnych sprzętach. Nie wykaszamy tak ostro tych rogów, bo i tak widzicie, że ciężko jest tam się dostać czymkolwiek, z presą czy nie z presą. Ten to wiecie, łagodniej zakończymy te rogi, to będzie lepiej wtedy. No i lecimy z tematem. Objedziemy też dookoła ze dwa razy i zobaczymy, jak będzie czasowo. Jeszcze wam najwyżej nagram trochę tego koszenia. Kurde, troszkę mnie tutaj w tym klasie te paseczki z tyłu siebie tak rozpraszają przy pracy, no ale co zrobić? Taki sprzęt mamy. Taki sprzęt mamy i tak to jest, widzicie jak to jest, tak się nagrywa. Dzieci są, no nie ma lekko, ale coś trzeba nagrać, nie? Coś trzeba nagrać, żeby coś było.
I lecimy z tematem. Także kochani, czekajcie na drugi sezon, bo będzie naprawdę się działo. Ja już wam to mówię, że będzie fajnie. No tu trochę cofniemy, bo ja już widzę, że tego rogu tutaj nie wybierzemy, tak? No tutaj to w ogóle ten klin jest taki. Ale dobra, chyba sobie kierownik jakoś poradzi z tym przewracaniem. Albo ja, nie wiem, kto sobie tu będzie musiał poradzić. Zobaczymy. Tak to widzicie, moi drodzy, jest. Na pewno będziemy coś teraz mieć ze żniw więcej. Bo już będziemy we dwóch, to będzie, wiecie, żniwa. Nie wiem, czy dadzą nam pokosić coś. W tym sezonie, widzicie, sami pojechali. W tym sezonie sami pojechali kosić. Pokosili, no ja już przyszłem, to było skoszone, tylko potem się prasowało i uprawiało. W tym sezonie zobaczymy, nie wiem jak to będzie. Może nam dadzą, jak wiecie, już zobaczyli, że przepracowałem rok. No rok, no taki nie rok, bo to pół sezonu tak naprawdę tu u nich. Ale widzicie, to może pozwolą wtedy coś pokazać więcej. No i wtedy będzie fajnie. Robotka idzie. O, tu musimy teraz uważać, żeby tutaj na asfalt nie wyjechać. O, bo jak pójdziemy po nożach, to nam kierownik też pójdzie, ale po premii. Wejdziemy tu, najwyżej potem jak coś będą jakieś mijanki, to się poprawi. Ale widzę, nie, skoszony ma dobrze. Także widzę, że będzie git. Nie ma problemu. Lecimy to w koło. I tak to widzicie jest, kochani. No. Pyk, pyk. Dobrze, to się jedzie 17 na godzinę, to trochę chociaż schodzi, nie? Bo tak jakbyśmy mieli kosić gdzieś 15 na godzinę, czy tam 14, to byśmy tu kosili, a kosili. Ale powiem wam tak, źle nie idzie. Jak tak to pójdzie, to może i faktycznie my wykosimy dzisiaj jeszcze tamtą łąkę. To jest nad morzem. Zobaczymy, jak się uda.
I widzicie, tak to leci, kochani, tak to leci. Zleciał ten czas szybko, bo przyjechałem tutaj w sierpniu? W sierpniu, nie? W sierpniu. A zobaczcie, mamy końcówkę listopada, także czas zleciał szybko nam tutaj. No ale jak się robi, to się lubi, to czas leci, nie? I co, za chwilę, chwila w domu, 2 miesiące tak naprawdę. I wracamy z powrotem. Ogarniać, tam widzę jakiś mały mijaczek został, ale tam widziałem kierowniczek też. Kierowniczek też tam robił jakieś mijaczki, to nie ma się co przejmować, że my robimy. On ma większe doświadczenie, a zrobił to. Jak ja zrobię jakiś mały mijaczek, to się też nic nie stanie. Dobra, wykoszone, wykoszone, elegancko. Dajmy jeszcze do tyłu. Leci tu. Rach, ciach. O, pyk. Nie no, robota na GPS-ach, wam powiem, to jest całkiem coś innego, jakby tak miał jeździć bez GPS-a. Pola mają szczytane. Tu nie został żaden mijaczek, pięknie. Pola mają szczytane. To idziemy raz, dwa, trzy z robotą. Szkoda właśnie tych płot, znaczy szkoda, no tak jakoś to mają. To są te płoty, to już my nic na to nie poradzimy. Tak to widzicie, tutaj jest. Ogrodzone mają łąki. Nie wiem, dajcie znać, jak wam się podoba ta. Wiem, że to już jest koniec. Wiem, że to już jest koniec odcinka, ale dajcie znać, jak to dotrwał, jak wam się podoba z tej perspektywy tego środka. No ja moim zdaniem najlepiej to by było właśnie nagrywać wszystko z perspektywy środka w tej serii, no bo wiecie, jak to jest taka seria z pracy gdzieś, no to wiecie, no to drona tutaj nie ma ani nic, to ciężko by było wam pokazywać to wszystko z zewnątrz. Także wydaje mi się, że najlepiej chyba będzie z środka. I co? I tak to chyba mi się wydaje odda wtedy. A chciałem właśnie zrobić taką seryjkę, że, bo to wiecie, na live'ach czy coś to się gra, że się gra z zewnątrz przeważnie, a tutaj właśnie chciałem zrobić, żeby właśnie jeździć tylko i wyłącznie ze środka, no bo odkąd mam teraz te siedzenie, jak wam mówiłem ostatnio, no to mi się bardzo podoba gra z środka. Także chciałem to właśnie tak wam nagrywać, żebyście widzieli to jakby moimi oczami, nie? Z mojej perspektywy, a nie z perspektywy tam z zewnątrz, nie? Z drona czy z czegoś. No widzicie, tutaj wjechaliśmy na GPS-ie i tutaj został mały taki klinek, ale dobra, dojeżdżamy tu do końca i ja się będę, kochani, z wami żegnał za chwilkę. No i co, wyczekujcie drugiego sezonu, będzie się działo, to już wam mówię, że będzie się działo, będzie ciekawiej dużo. Wiecie jak to, we dwóch to we dwóch, bo już z tego co wiem, takie 98%, że będziemy we dwóch. Także wyczekujcie i macie link przypięty w kanale na dole, który też zasubskrybujcie, obserwujcie, bo tam właśnie będę się pojawiał też na odcinkach z tej serii.
Także aha, miałem nie. Dobra, czemu ona mi się składa? Nie składa, tylko się rozkłada, miałem się wyłączyć. Także obserwujcie kanał, kochani. Tam też się pojawimy, tam też będziemy działać. Także zobaczcie, piękny klasik w pięknej odsłonie, piękny klimacik. A ja co? Dziękuję za obecność. Jak ktoś wytrzymał do końca, to bardzo dziękuję. Łapeczka w górę i lecimy dalej, kochani. Trzymajcie się, na razie. Pa, pa!